Dzień dobry. Dzisiaj na warsztat biorę Allegro Ads. Bardzo dużo pytań o to było i jeszcze więcej pytajcie, no to będzie jeszcze więcej odcinków w tym temacie, no bo tu by można o tym gadać praktycznie cały dzień. I teraz chciałbym Wam pokazać bardzo ciekawą rzecz, która się ostatnio wydarzyła. Na pewnym koncie Allegro, akurat nie na moim koncie, uruchomiłem kampanię Allegro Ads, no bo jako powiedzmy troszeczkę zaprawiony w boju już sprzedawca, uruchomiłem tą kampanię i całkowicie o niej zapomniałem. I zobaczcie, jaka się wydarzyła tragedia. Odsłony 138 tysięcy, kliknięcia 1800, koszt tej kampanii to prawie 1000 zł, wartość sprzedaży to 2000 zł. Ja tą kampanię wyłączyłem 5 dni temu i tam przez 5 dni temu nie było wartość sprzedaży 2006 zł, tylko było chyba 1600. Czyli to było zwrot z inwestycji, tam był chyba złoty 70 czy złoty 80, więc mogłoby się wydawać, jako że też uruchamiacie kampanię, że tak naprawdę ten 1000 zł to został stracony. Ale właśnie nie. Wyobraźcie sobie, że ta kampania, która tutaj jest uruchomiona, ona jeszcze zarobiła i zarobiła na wielu aspektach, wielu różnych jeszcze płaszczyznach, czyli można powiedzieć taka zwrot z inwestycji 2, no to to jest po prostu katastrofa. To jest firma, można powiedzieć, powinna być do zamknięcia, no bo na 100% przyniosła straty, ale nie w tym przypadku, więc kampania kampanii nierówna, firma firmie nierówna, dlatego jest tyle po prostu zmiennych. I ja chciałbym Wam opowiedzieć, jak ja to robię, jak ja to liczę, jak ja to bardzo uproszczono, bardzo mam to uproszczony ten schemat, że to naprawdę działa i funkcjonuje u mnie i zajmuje mi to bardzo mało czasu. I tak naprawdę mógłbym prowadzić 40 kampanii albo 50 kampanii na przykład na Allegro swoich, no bo znam swoje produkty i mógłbym zarządzać nimi, myślę sobie, że w pół godziny dziennie. Mógłbym wiedzieć, która zarabia, która nie zarabia. To jest po prostu i mógłbym tak naprawdę przeszkolić pracownika, który też by to wiedział, a ja bym to powiedział pracownikowi i na przykład bym 20 minut bym mu wytłumaczył, jak to wszystko działa. No i pewnie ten odcinek też będzie miał z 20 minut i wytłumaczy Wam, jak inaczej, jak ja to robię. Po prostu pokażę Wam, jak ja to robię, jak to u mnie funkcjonuje, no i może gdzieś tam troszeczkę weźmiecie dla siebie. Oczywiście każdy z Was robi to inaczej, ale może o tym za chwileczkę opowiem. Czyli teraz o kampanii. Jutro podsumuję paczki, ile tych paczek już się udało od 1 września wysłać, bo tutaj troszeczkę nie miałem chwili, żeby raporty wygenerować i po prostu to podliczyć. Zobaczymy, ile tych paczek już udało się wysłać. Poniedziałek był pięknym dniem, po wypłatach ponad 1000 paczek poszło, dlatego troszeczkę tutaj muszę wyrównać.
No dobra, moje liczenie jest bardzo szybkie, bardzo, bardzo szybkie, nie używam żadnego Excela, ale chcę też do osób, które Excela używają, że to jest bardzo dobra strategia, bardzo dobrze wiedzieć, jak kupić, za ile kupiliście, za ile sprzedaliście, jaki macie narzut, marżę, tylko że mi się po prostu tego wszystkiego robić, może nie, że nie chcę, no tylko, że jak ja znam swoją firmę, znam każdy produkt, znam zarobek, znam rynek, to ja nie muszę tego wszystkiego liczyć, nie muszę tego wszystkiego wprowadzać w Excel i wiem, kiedy dany produkt zarabia, a kiedy dany produkt nie zarabia, więc nic nie liczę, nie używam praktycznie żadnego Excela do wyliczeń. Jak wiem, widzę, że ktoś gdzieś liczy, to niech on sobie liczy, ale mnie to tak naprawdę nie za zbytnio interesuje, bo ja potrzebuję tak naprawdę jedną tak naprawdę cyferkę, czy potrzebuję, żeby po prostu wiedzieć, czy dana kampania zarabia, czy dana kampania nie zarabia. I z tego całego Excela musicie mi dać tylko jedno okienko i ja na podstawie tego jednego okienka funkcjonuję i ja to wyliczam i ja to po prostu sprawdzam. I wydaje mi się, że każdy z Was, jakby mi podesłał teraz kampanię swoją, jakąś tam reklamową do analizy i by mi podesłał, że to okienko tutaj tyle, to okienko tyle, to okienko tyle, to bym po prostu był w stanie wyliczyć jakieś zarobki, czy kampanie, czy jak to wszystko wygląda. A tak naprawdę zarobków też nie liczę. Nie liczę swoich zarobków. Po prostu wiem, że muszę zarabiać i tyle. Czyli jak jest marża 10%, 20%, 30%, ja chcę, żeby ta marża była jak największa. Ale dla mnie jest tylko najważniejsze zarobić. Koniec, kropka. I teraz jedziemy. Dwa przykładowe produkty, czyli zakup produktu za 100 zł, sprzedaż na Allegro za 250 zł, czyli kupujecie dany produkt za 100 i sprzedajecie go za 250 zł. Oczywiście takich produktów już za dużo nie ma na Allegro, nie ma już takich perełek, na których można tak pięknie zarabiać, więc poniżej jest kolejny zakup, taki najbardziej standardowy, wydaje mi się, że na wszystkich produktach, które gdzieś tam sprzedaję i innych kontach na Allegro i osób, z którymi gdzieś tam działam, no to zazwyczaj jest zakup powiedzmy za 170 zł, sprzedaż na Allegro jest za 250, z tego Allegro kasuje 50 i Wam zostaje 3 dyszki. No jest to, wygląda to strasznie, że Allegro powiedzmy kasuje 50, a dla Was zostaje 30, no ale takie są realia. Jak ktoś zna biznes, kupuje bezpośrednio od producentów, to wiadomo jest, że zarabia więcej, ale my mamy takie podstawowe przykłady. Czyli zakup za 100, sprzedaż za 250 i koszt 50. Co to jest koszt 50? W koszcie 50 wzięte jest pod uwagę tak.
Wasz czas, czyli koszt pracownika albo wasz, koszt pakowania, koszt prowizji Allegro, koszty jakieś tam dodatkowe, czyli bierzecie sobie wszystkie te koszty. Możecie te koszty sobie troszeczkę zawyżyć, czyli na przykład koszt pakowania czasami jest 2 zł, czasami jest 4 zł. Ustawiacie sobie, że jest od razu górna półka, czyli 4 zł. W razie czego zostanie Wam trochę więcej pieniędzy, tylko się cieszyć. Czyli wszystkie koszty bierzecie pod uwagę i ogólnie rzecz biorąc kupujecie za 100, sprzedajecie za 250, 50 Wam się rozpływa na jakieś tam koszty, zostaje Wam 100 zł tak jakby zarobku do opodatkowania. To jest Wasza stówa, którą fizycznie macie na plus. Czyli biorąc pod uwagę to, że wydajecie na kampanię reklamową 1000 zł, to jest napisane poniżej, sprzedajecie sobie 10 sztuk tego produktu, no to zarobiliście 1000 zł. Ale tak naprawdę nie zarobiliście 1000 zł, no bo te 1000 zł pożarła Wam kampania, tak? Brutto, czyli wyszliście na zero, czyli kampania zarabia? No nie zarabia. Kampania stoi, można powiedzieć, na zero, czyli nie przynosi Wam żadnego zysku, tylko tak naprawdę generuje Wam to, że zamroziliście pieniądze i że te pieniądze po prostu nie wygenerowały dla Was żadnego zysku, przychodu, dochodu, w sensie nie wygenerowały dla Was żadnego zarobku. Tak to ujmijmy, że nic dla Was nie zarobiły. No ale możecie też mieć produkt poniżej, bo jak na przykład zaczęliście reklamować produkt, ten za 250 zł, na którym chcecie zarobić tą stówkę, no to się okazuje, że tutaj kampania Wam, ja też kampanię zawsze uruchamiam na 10 dni, tak? I po 10 dniach dopiero mam tak naprawdę jakieś takie statystyki, które mogę moim zdaniem wyciągnąć, które coś odzwierciedlają. Czyli tak, ta kampania dla Was nie zarobiła. Okej, ten produkt nie zarobił, ale Allegro sprzedaje też wszystkie inne produkty, czyli do tej kampanii reklamowej możecie sobie rozwinąć i zobaczyć, jakie inne produkty się sprzedawały. I okazuje się, że ta kampania reklamowa sprzedała Wam też 7 produktów, na których zarobiliście te 30 zł, czyli ta kampania, powiedzmy, wygenerowała dla Was zysk 210 zł. Znaczy zarobek wygenerowała dla Was. Wygenerowała dla Was 210 zł zarobku. No i sobie myślicie, no kurde, ta kampania nie przyniosła zysku, ale zarobił inny produkt, a ja tego produktu nigdzie nie reklamuję. Czemu aż 7 sztuk się tego produktu sprzedało? No dobra, to robimy to inaczej. Wyłączamy tą kampanię, bo powiedzmy ona dla Was nie zarabia i włączycie kampanię tego produktu, na którym zarabiacie 30 zł. Może on jest jakiś lepszy, fajniejszy, większy jest popyt na niego. Oczywiście jaki popyt, jaka konkurencja w danym produkcie, to wszystko możecie sobie przeanalizować ze statystyk, które Allegro Ads Wam udostępnia, więc tak naprawdę możecie już przed uruchomieniem kampanii wiedzieć, czy ona dla Was zarobi, czy nie zarobi, albo czy zwiększać sobie prawdopodobieństwo, ale to temat na inny odcinek.
Czyli sprzedajecie kolejny produkt, który kupujecie po 170 zł, sprzedajecie za 250 zł, wszystkie koszty Wam pochłaniają 50 zł, czyli Wasz zarobek to jest 3 dyszki. I teraz tak, jak kampania pochłonęła Wam 300 zł, sprzedaliście 10 tych produktów, no to zarobek jest 300 zł. Czyli zarobiliście 3 stówki, ale tak naprawdę ich nie zarobiliście, no bo kampania Wam tyle pochłonęła, czyli znowu jesteście na zero. Jeżeli sprzedaliście produktu za 300 zł, kampania Wam po prostu pożarła, a sprzedaliście 8 produktów, no to zarobiliście 240 zł, czyli jesteście 60 zł w plecy, no bo 3 stówki zabrała Wam kampania. No i tym oto sposobem możecie sobie to w bardzo prosty sposób policzyć. I zależy na przykład też, ile produktów bierzecie do kampanii, bo możecie reklamować jeden produkt, a możecie na przykład reklamować 7 produktów i wtedy określacie sobie, aha, ten produkt zarabia dla mnie 15 zł, ten 30, ten 40, ten 100 zł. Na kampanię wydałem tyle i tyle pieniążków, ok, zarobiła kampania, nie zarobiła. Minęło 10 dni, minęło 10 dni i określacie sobie, aha, straciłem na tej kampanii, dobra, wyłączam ją. Dobra, zyskałem na tej kampanii na przykład 100%, no bo na kampanię wydałem 1000 zł, a zarobiłem 2000 zł. Liczycie tylko te końcóweczki, które już macie, tak jakby są waszym zarobkiem, tak? No to przyniosła kampania zarobek. Ok, super, przyniosła zarobek. Odznaczacie kampanię jako przynoszącą zysk, wracacie za 10 dni. I za 10 dni macie prostą statystykę. Czyli bierzecie sobie te 5 produktów, dobra, sprzedało się tyle, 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 razy 15 zł, razy 13 zł, razy 30 zł. Każdy ten produkt, który jest dla Was podstawowy, czyli uruchomiliście tą kampanię, nie liczycie tych wszystkich innych produktów, bo lista może być czasami, reklamujecie 5 produktów, a sprzedaliście na przykład 300 innych produktów, czyli te inne produkty to jest Was czysty zysk. Ja tego nigdy nie liczę. Czyli te wszystkie inne produkty, które ta kampania wygenerowała, to jest czysty pieniądz. Wy liczycie sobie zysk tylko i wyłącznie tych pięciu, znaczy ja sobie liczę, tylko tych pięciu produktów, które mają dla mnie zarobić, a które nie mają, a które albo mają dla mnie stracić. W sensie wiecie, o co chodzi. Czy kampania się opłaca, czy się nie opłaca. I jak jest na przykład 1000 zł wydane i 2000 zarobione, no to wiadomo, że tysiaczek został, plus został te wszystkie inne podpunkty, no bo na tamtych innych produktach też macie narzucone narzutu, nie wiem, 100%, 50%, 30%. Każdy ten produkt zarabia i to są dochody już takie, znaczy, no, zarobki już takie dodatkowe, których takie naprawdę ja nie liczę, bo ja wiem, że one tam są. Z tyłu głowy wiem, że one tam są i niech one sobie tam będą, niech dla mnie zarabiają. Ale dla mnie najważniejsze jest te 5 produktów. I teraz jeszcze wróćmy do przykładu numer 1, czyli za 1000 zł sprzedaliście Tak, sprzedaliście 10 produktów, czyli jesteście na zero. Kampania nie przyniosła Wam nic, czyli po prostu nie przyniosła Wam nic. Ale to jest teraz pytanie, czy wyłączyć tą kampanię, czy nie wyłączyć tej kampanii. Zależy od strategii. No bo jak wchodzicie z nowym produktem, czyli zostańmy przy tych klimatyzatorach. Wchodzicie na Allegro i 7 osób sprzedaje klimatyzatory. Ten ma wypromowaną aukcję, ten super zarabia, ten to, ten to. Wszystkie klimatyzatory wchodzą. Wchodzi ósmy sprzedawca. Idzie na przekór całemu światu. Jestem ósmym sprzedawcą, wystawiam klimatyzatory. Jep. To samo zdjęcie i ta sama cena powiedzmy, no bo producent narzuca cenę i teraz siedzicie przy kompie i stwierdzacie, kurczę, czemu moje klimatyzatory się nie sprzedają? No nie sprzedają się, no bo po co ktoś ma od Was kupić, jak po trafności, po popularności Wasza aukcja jest na szarym końcu, a 6 czy 7 klimatyzatorów jest wyżej, to są te same. Niczym nie kusicie. A tu w tym przypadku, jak sprzedaliście za 1000 zł i nic nie zarobiliście, no to sprzedaliście już 10 klimatyzatorów. Więc Allegro widzi, aha, tamten chłop wydał na kampanię reklamową pieniądze. Aha, tamten chłop fajnie sprzedaje, bo coś tam. Aha, jak ktoś sobie wysortuje po popularności, no to nagle się może okazać, że te 10, co wy sprzedaliście, to jest najpopularniejsza aukcja. I tym oto sposobem ludzie trafiają na waszą aukcję i kupują w sposób naturalny, czyli nie wydajecie tych 100 zł, powiedzmy, żeby sprzedać jeden klimatyzator, tylko te 100 zł zostaje u was w kieszeni. Więc warto czy nie warto? To jest pytanie do Was. Czy warto być na zero w tym wypadku, czy nie warto? Biorąc pod uwagę klimatyzator, ja bym tą kampanię reklamową zostawił. No bo ona wybija mi aukcję, ona pozycjonuje mi aukcję, ona daje tej aukcji popularność i tym oto sposobem na przykład po miesiącu ja sprzedałem z kampanii reklamowej 10 klimatyzatorów, ale nagle w aukcji wchodzę i ja ich sprzedałem tak naprawdę 20. Coś spowodowało, że te 10 klimatyzatorów ludzie ode mnie kupili. A czemu oni ode mnie kupili, jak ja nie jestem w ogóle popularnym sprzedawcą i jestem nowym sprzedawcą? I dlaczego? I wiecie o co chodzi. Po prostu tak pokazuję Wam, jak ten produkt może... Allegro też lubi sobie ten 1000 zł na przykład przytulić i też lubi Wam wypozycjonować, no bo im więcej pieniążków zostawiacie Allegro, no to tym Allegro Wam powiedzmy w jakiś sposób więcej da. Ale trzeba to wszystko liczyć, kontrolować. W Excelu można sobie zrobić prostą tabelkę. Kampania i nazwać ją tak. Kampania reklamowa numer 1. I zrobić sobie tak. 10 dni, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 dni i co 10 dni sobie wchodzić i sobie po prostu odznaczać, czy kampania zarabia, czy kampania traci, czy kampania jest na zero i co jest dla Was w jakiś sposób wartościowe. I tym oto sposobem możecie uruchomić 50 kampanii na Allegro i bardzo szybko je kontrolować. Tylko musicie po prostu wiedzieć, przed uruchomieniem kampanii, ile zarabiacie na danym produkcie. Bo te 50 zł kosztów, no to w tych 50 zł kosztów można ciąć te koszty. Można pakować samemu, można, nie wiem co jeszcze można, wiem co jeszcze można w sumie, ale opowiem Wam o tym za chwileczkę. Przechodzimy do tematu odcinka, czyli screena kontrowersyjnego, który przyniósł zwrot z inwestycji 2,11 zł 2,11. Dobra, nieważne. Wygenerował 1000 zł kosztu, wartość sprzedaży 2000 zł. Ta kampania tak naprawdę nie ma prawa zarobić. Bo nie ma prawa zarobić. Aczkolwiek są branże, w których ma prawo zarobić. Na przykład handmade. W takim oto wypadku uruchomione zostało całkowicie nowe konto na Allegro. Na całkowicie nowej firmie. Czyli tak, firma ma zwolnienie z prowizji Allegro. Czyli nie płaci prowizji Allegro. Czyli jak sprzeda produkt za 10 zł, to zamiast zapłacić 25 zł, 2,50 prowizji, czyli 25%, nie płaci nic. Znaczy coś tam Allegro kasuje troszeczkę, ale powiedzmy, że nie płaci się nic, czyli te 2,50 zostaje w kieszeni. I ta firma jest na ryczałcie, czyli nie płaci aż tak dużego podatku dochodowego. Ta firma jest zwolniona z podatku VAT, czyli nie płaci podatku VAT. Ta firma jest młoda, ta firma nie musi kupować, powiedzmy, aż tak dużo do pakowania rzeczy, no bo pakuje sama z produktów, które są dostępne, bo tych paczek nie ma aż tak dużo. I tym oto sposobem wszystkie koszty są obniżone. Więc sprzedane sztuki, widzicie 238 sztuk i każda z tych sztuk zarobiła około 6 zł. Czyli biorąc pod uwagę kalkulator 6 razy 238 jest 1428 zł zarobku. Czyli tyle zarobku. Nie liczymy tutaj czasu, nie liczymy, czyli tak naprawdę jeszcze 400 zł spokojnie, czy nawet 500 zł jeszcze spokojnie z tej kampanii zostało. Ale to jest nieważne, no bo nie został podliczony tak jakby koszt pracownika, koszt wykonania tego produktu, no bo ten produkt, powiedzmy, tak jak jest to handmade, no to trzeba poświęcić czas. Ale z drugiej strony to jest nowe konto na Allegro, całkowicie nowa firma, sprzedaż już jest ogromna tych produktów, no i teraz nowy, który wchodzi, który nie ma prowizji, który nie ma tego wszystkiego, wydał tę kupę pieniędzy na kampanię reklamową i teraz aukcje są już bardzo, bardzo, bardzo popularne i nagle same zarabiają, no bo zyskały popularność, są zwolnione. I teraz jak jest kampania wyłączona, to codziennie jest zarobek, codziennie przychodzą pieniążki, przychodzą, przychodzą, przychodzą. Więc tak naprawdę ta kampania reklamowa zarobiła dla tej osoby powiedzmy 500 zł, ale to tylko ta kampania, no bo jak produkty stały się coraz bardziej popularne, popularne, to Allegro je wyrzucało na pierwsze strony, no i ludzie też kupowali, więc Nie tylko ruch z kampanii był, ale też był zwykły ruch. No i teraz są dalsze korzyści, plus wypromowały się aukcje, więc ta kampania przyniosła mimo swoich kosztów bardzo, bardzo duże korzyści. No ale normalna firma już płacąc całą prowizję na Allegro, płacąc VAT, płacąc normalny, powiedzmy, dochodowy, no to nie jest w stanie na tego typu kampanii zarobić i to jest po prostu ewenement na skalę, można powiedzieć, nawet całego Allegro, no bo tutaj wyprodukowanie czegoś za 10 zł może zużyć Ci złotówkę materiału na przykład, plus ileś tam czasu, no bo pracownikowi nie warto robić, no bo pracownik, powiedzmy, ten produkt będzie robił pół godziny, no to jak pracownikowi zapłacicie 15 zł za te pół godziny plus tą złotóweczkę, no to nie zarobicie, ale jak osoba robi sama, no to zarabia na siebie, powiedzmy, piękną średnią krajową. No i jest sposób, jest sposób. I ja Wam teraz pokażę moje kampanie reklamowe, które mam aktualnie uruchomione. Ja na razie po prostu poszedłem troszeczkę inną drogą, czyli kampanię Allegro Ads wyłączyłem całkowicie. Skupiłem się troszeczkę na czymś innym, na obsłudze zupełnie czegoś innego. Chciałbym troszeczkę odejść od Allegro, ale mam trzy kampanie w jakiś tam sposób cały czas sobie hulają, są uruchomione. Wrócę do Allegro, ja wrócę, tylko muszę dopieścić moje konto. Ja muszę 100 aukcji jeszcze wystawić, mam dużo, dużo pracy tam w tym temacie, pouzupełniać parametry, kody EANY, muszę po prostu poświęcić jakieś 100 godzin na to, żeby moje konto aktualnie dopieścić, a chwilowo nie mam na to czasu. Jak dopieszczę moje konto na Allegro, to wtedy uruchomię te 50 kampanii na Allegro, kampanii tych Allegro Ads i wtedy może będę Wam też na bieżąco opowiadał, jak dana kampania zarabia. No bo tutaj jest na przykład zwrot z inwestycji, 566 zł wydane, 6600 zarobione, 80 zł wydane, 1800 zarobione, 53 zł wydane, 945 zarobione. No i na dole jest kampania, która 429 zł. Jeden produkt ona reklamuje. Reklamuje jeden, jedyny produkt i 429 zł wygenerowała mi 3800 zł. I widzicie, że sprzedane sztuki są 414. Ale ten produkt, który ja reklamuję, został kupiony tylko 250 razy. I każdy ten produkt przynosi dla mnie, o macie szybkie liczenie tej kampanii. Jest jeden produkt reklamowany główny. Przynosi on 3 zł zarobku, czyli 3 ziko. I jak się sprzedało, jak ja sobie rozwinę te 414 sztuk, no to ten produkt jest na samej górze. I go się sprzedało 250 sztuk. Czyli 250 sztuk razy 3 zł, on dał mi zarobić 750 zł. Czyli kampania się zwróciła, zwróciła. Zarobiła, zarobiła. Ale poza tym jeszcze tymi 250 jest jeszcze 100, ile? 164 przedmioty, na których również mam zarobek i które również mi dały zarobić. Czyli ta kampania przynosi piękne, piękne zarobki. I tym oto sposobem ja działam, czyli tylko jeden produkt, który ja obliczam sobie, że zarabiam tyle i tyle, tak jak Wam po prostu mówiłem. Tyle i tyle zarabia jeden produkt i koniec. I tylko tego jednego produktu się trzymam, tego bazowego. Nie żeby policzyć, czy kampania dla mnie zarabia, czy nie zarabia. To wszystko. Myślę sobie, że jak Wam się spodoba i może na przykład, bo dla niektórych to jest po prostu logiczne, dla niektórych to jest sposób logiczny i po prostu to jest, a dla niektórych tak nie jest, no bo niektórzy jacyś tam powiedzmy guru mówią, licz sobie w Excelu, licz sobie marżę, licz sobie to, licz sobie to i głowa od tego wszystkiego pęka, a ja mam po prostu prosty sposób i jestem w stanie bardzo szybko to wszystko ze sobą powiązać i jestem w stanie obsługiwać bardzo dużo kampanii i wtedy nagle, aha, jeszcze jak na przykład jedna kampania przestaje zarabiać, czyli na przykład w pewnym momencie po 10 dniach wychodzicie na zero, no to sobie weryfikujecie, aha, może zwiększę i na przykład stawiacie sobie, zaznaczacie okienko na pomarańczowo, kampania weryfikowana i możecie sobie tak wtedy zwiększyć budżet, może zwiększę opis, może zmienię jakiś opis, może dopieszczę troszeczkę aukcję, może konkurencja bardzo podniosła cenę, może obniżyła tą cenę, może coś się stało, może to się stało, może tamto się stało, bo jak nagle kampania bardzo dużo zaczyna zarabiać, no to może się okazać, że może warto wejść i podnieść cenę tego produktu, bo może jest go mało i nagle zaczął zarabiać. No naprawdę w tych kampaniach Allegro jakby się człowiek tak skupił i usiadł, no to można trzepać takie pieniądze bardzo prostym sposobem, że to jest, no, że to jest po prostu szok. Ja będę to robił, ale no chwilowo nie mam takiej mocy tutaj przerobowej, no bo dużo jest po prostu, dużo jest na głowie, o tak.